Maria Zientara Malewska. Adwent.
Jeszcze się dzionek nie podniósł z pieleszy i wkoło cicho i ciemno jak w grobie, a już niejeden do kościółka śpieszy, co lśni oknami w lamp mnóstwa ozdobie. I pośród ciszy tej brzemiennej echami na mszę roratnią biją wszystkie dzwony, a pieśń ich leci nad wsiami, miastami. Niech będzie Jezus Chrystus pochwalony. Śnieg się roziskrzył od świateł promieni, jak moc brylantów rozsianych na puchu. Tu się kobietka przyodziewa wśród cieni, tam dziad zgarbiony w podartym kożuchu. Dzwony wciąż biją, ich hymn w niebo płynie, ludziska biegną na mszę roratową. Tak cicho wszędzie w tej rannej godzinie, tylko te dzwony wciąż biją nad głową.
Maria Zientara Malewska. Wiersze zebrane, Olsztyn, Litera, rok 2004. Zrealizowano w ramach programu Patriotyzm Jutra, Muzeum Historii Polski.